Impreza.
O tak, moi drodzy Państwo, ależ to będzie impreza. Impreza w FIFA. Otwieramy dwie paczki imprezowe, nagrody za Division Rivals, nagrody za FUT Champions, dodatkowo impreza sylwestrowa i na dokładkę hit sylwestrowy ode mnie. Nagrałem kawałek razem z Futrolem, który wylądował właśnie na Betclicu, także sprawdzajcie go szybko, a już teraz mała zajawka. Byś trafiał spoko kursy, zabrak niespodzianek i za grube bonusy. Do szklanek, do szklanek. Na kuponie gram, gram, gram. Ma zielone, mam, mam, mam. To nie z Albanii gang, nie rozpadnie się ram, pam, pam. Mnie podoba się mega, jaram się tym kawałkiem mega. Ciekaw jestem waszej opinii, także już teraz zaglądajcie na kanał Betclic. Możecie wchodzić bezpośrednio, możecie wejść do opisu i tam znajdziecie link. Po prostu wejdźcie, sprawdźcie, posłuchajcie całe, napiszcie w komentarzu pod filmem, pod tą muzą, jak ona wam się podoba. No i przede wszystkim, czy chcielibyście tego więcej, no i czy nóżka chodzi, czy da się potupać wszystko, co i jak. A już teraz przechodzimy do imprezy tutaj, w tym odcinku. Proszę bardzo. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Tak jak powiedziałem, mistrzostwa Division i będą dwie torby imprezowe. Na razie mam zrobioną jedną przygotowaną, także otwórzmy ją, później zajmiemy się paczkami i na koniec otworzymy drugą torbę. A tu jeszcze paczka piłkarzy Premier League Prime. Proszę bardzo, torba imprezowa pierwsza leci. Kilka kart tu można fajnych trafić, można też trafić kilka słabszych. Zobaczmy. Serio, bez walkoutu. Nigeryjczyk, napastnik Napoli. Okej, Osimhen. Grałem nim kiedyś w drafcie. Grało mi się nim całkiem fajnie. No napiszcie, jaki to jest traf. Powiedziałbym, że taki średni, no. Mogło być gorzej. Dzisiaj impreza, bawimy się, zapominamy o tym, co się stało w złego w tym roku, który już mija. Skupiamy się na tym, co przed nami i miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Paczka piłkarzy Premier League Prime. Aż mi się zaplątał język z wrażenia. Zobaczmy, oczywiście tutaj też bez walkoutu. Ale z drugiej strony, po co tutaj mamy mieć walkout, jeżeli możemy mieć fajnego player picka za FUT Champions, Soyuncu i to jest najlepszy zawodnik w tej paczce. Really? Przechodzimy do odbioru wszelkich nagród, do otwierania wszelkich paczek i na koniec otworzymy sobie oczywiście paczkę imprezy. Na początku Division Rivals. Proszę bardzo, tur, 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 mogę odebrać. Jaki, co tu się udało wbić? Za dużo tutaj chyba nie ma. Dobra, zawsze bierzemy wymienne, bo wiecie, trzecia ranga, a no tak, bo dużo meczów mi zostało, bo tam rozegrałem tylko po to, w ogóle ej, było tak, że w pewnym momencie jak grałem to FUT Champions, to miałem bilans jedenaście dwa. Czaicie to? Ja jedenaście dwa? Każdy by pomyślał, puf, nie, a jednak tak. Gdyby to nie była jakaś trzecia, czwarta rano, to pewnie bym grał więcej, no ale no cóż, odbierajmy Mistrzostwa FUT, dwa player picki, bo oczywiście Gold trzy właśnie wbity. Można tam trafić Rashforda, można trafić y, jakichś innych fajnych jeszcze zawodników.
To skoro można ich trafić, to trafiamy ich. Moi drodzy Państwo, trafiamy ich? Nie, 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 stop, stop, stop. Bo ja w ogóle zapomniałem powiedzieć o tym, żebyście zostawili łapkę w górę tutaj. Jeżeli w tym momencie czekacie na tego player picka, żebym tutaj trafił Rashforda, to weź gościu zostaw łapkę w górę, albo weź gościuwa zostaw łapkę w górę. Bo może jakaś pani też się tu znajdzie. Jeżeli jest, niech napisze w komentarzu. I w komentarzu też możecie napisać, co wy trafiliście. No i bawmy się, bawmy się. Proszę bardzo, pierwszy player pick na dziś, a tu... Tu, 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 tu. To naprawdę bez znaczenia. Wzięliśmy Wilka, Wolverhampton. Od razu przejdziemy do drugiego. Tu nie, nie ma na co czekać. Uwaga! Carrasco! Carrasco to jest dobry traf! To jest dobry traf, Carrasco! On jest naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem. Tak przynajmniej mi się wydaje, tak widziałem, że inni mówią, że jest dobry. Będzie próbowane. Dajcie znać, co myślicie o tym Carrasco. Wydaje mi się, że to fajny zawodnik. Moi drodzy Państwo, już jest naprawdę bardzo dobrze. Powiedzmy sobie to szczerze, a jeszcze przed nami sześć paczek plus na koniec torba imprezy. Bo jak zaczęliśmy imprezą, to zakończymy również imprezą. A dlaczego nie? Proszę bardzo, pierwsza z sześciu paczek leci. Duża złota paczka piłkarzy premium, premium prime. Czasem się gubię w tych, bo tyle tych różnych paczek jest. A na początku Torreira, Atletico. Mhm, oni chcą mi zrobić zgranie z Carrasco. Kolejna paczka. W pierwszej, w drugiej, mam nadzieję, że uhu, będzie walkout w drugiej, proszę bardzo. W dużej złotej można walkout? Można. A tu Portugalia, prawe skrzydło, Manchester City, Richard, to nie, bo to jest Bernardo Silva, bo Rysiek to jest przecież Algieria, tak? Bernardo Silva osiemdziesiąt siedem. Karta może niegrywalna, ale pod torbę idealna. Ale to jest przecież wymienny, bo się opłaca brać wymiennych, a taki Bernardo Silva trzydzieści pięć tysięcy monet jak nic, moi drodzy Państwo. Także impreza trwa, kawałek dobry. Chcecie jeszcze fragment kawałka naszego? Proszę bardzo teraz, proszę.
Jak lewy wjeżdżam grubo i robię cash out trudno, by nie uciekał kupon jak France Football.
No i co, dobry numer? Wydaje mi się, że dobry, kurde, wydaje mi się, że dobry. Także wbijajcie na Betclica, link w opisie. Przechodzicie tam i po prostu klikacie, słuchacie, komentujecie, oceniacie, bo jestem niezwykle ciekaw waszej opinii. Co? Zrobicie to? Dobra, a już teraz przechodzimy do kolejnej paczki, proszę bardzo, cztery do końca. Powiem wam, że dawno się tak nie jarałem czymś, bo takie nagranie piosenki to jest dla mnie coś zupełnie nowego i tak jestem podekscytowany mega, tak się czuję jak taki, wiecie, mały dzieciaczek, taki juchu, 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 a tymczasem Norweg, napastnik B V B, Erik Haaland, osiemdziesiąt cztery, proszę bardzo. No, Haaland pojawia się w naszym tekście, także bądźcie czujni. Możecie też napisać właśnie tam w komentarzu, jacy zawodnicy pojawiają się w tekście, to będzie taki właśnie coś od nas tam. A tymczasem ram pam pam, ram pam pam też tam jest. Ale zdradzam, ale tu wszystko zdradzam, no ale przecież ten kawałek już jest dostępny, mogliście już go słyszeć. Wszystko zależy od was, moi drodzy. Słuchajcie, wbijajcie trzy mega paczki. Pierwsza. Nakręcony jestem ostro, co? Jak Katarynka, tak.
No ale mam powód, tuf, no, bez walkoutu, moi drodzy Państwo, ale już jeden walkout mieliśmy. Dobrego player picka mieliśmy. Gosones, dwie paczki jeszcze, mega, jak najbardziej. I na koniec oczywiście torba z imprezą. Pierwsza torba taka średnia, teraz ta paczka mega też taka średnia, ale no cóż, po prostu czasami tak to jest, że się trafia Volanda, Kevina. I póki co ostatnia mega paczka, bo mega już nie będzie. Ostatnia mega paczka w tym roku, moi drodzy Państwo. No FIFA nie da, ale tam widzę jakiś Champions League. Chorwat, środkowy pomocnik, Sevilla i to jest Rakitic. Ivan Rakitic, którego prawdopodobnie już mam z tego co kojarzę. Upewnijmy się. Tu, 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 tu. Iwan jest, bo wskoczył sobie w duplikaty. No dobra, dobra, dobra. Także dajcie mi chwileczkę. Robię paczkę o torbę z tą imprezą, czy jak to się tam nazywa, i zaraz wracam. Okej, moi drodzy Państwo, na szybkości taki oto składzik przepalam. Nie, nie, mogą... Mm, może mógłbym to inaczej robić, może ten, ale po co? Jest impreza, szybko przepalamy. Dajcie mi dobrego zawodnika. No i pamiętajcie, żeby wejść na kanał Betclica, ależ tu są rymy, moi drodzy Państwo. Nie wiem, skąd mi się to bierze, ale wszystko rodzi się w mojej głowie. Także przechodzimy do ostatniej paczki w tym roku. Mam nadzieję, że Wy dobrze kończycie ten rok, bo właśnie trzeba zacząć dobrze też przyszły rok. Także zobaczmy, torba imprezowa. Dużo zawodników do wyboru. W pierwszej trafiliśmy Osimhena, teraz będzie walkout. Jaka flaga? Aha, aha. Hakimi. Hakimi, Hakimi, Hakimi. osiemdziesiąt pięć. Trafiłem tylko Hakimiego, jak miał osiemdziesiąt trzy. Trochę się zboostował, ma osiemdziesiąt pięć. Z Osimhenem, no cóż, zgranie jakieś ma. Czyli u mnie ta impreza poleciała do Włoch. Dajcie znać, dokąd u Was poleci impreza. Sprawdźmy sobie wartość takiego Hakimiego. No, można powiedzieć, że jest dwa razy droższy niż Osimhen. Także moi drodzy Państwo, ostatni rzut oka w tym roku na mój skład. Tak prezentują się moje orły. Trzeba przyznać, że pod koniec troszkę sypało w tych player pickach, bo trafiliśmy, przypominam, z wymiany tej osiemdziesiąt sześć plus N'Golo Kante. Wcześniej na przykład trafiony Goretzka, teraz Carrasco. Także naprawdę nie mam na co narzekać. Tak wygląda mój zespół w tym momencie. Dzisiaj z tych toreb imprezowych Osimhen, wyleciał również Ziyech. Macie jakieś propozycje? Chcecie coś napisać? Po prostu napiszcie. Chcecie życzyć mi dobrego roku w przyszłym roku? Ja wam tego życzę, także mam nadzieję, że wy też mi tego życzycie. No i zajrzyjcie na kanał Betclica, bo tam się dzieje, także widzimy się też tam. Wszystkiego dobrego, żeby ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy był lepszy od dwa tysiące dwudziestego. Tego wam i sobie również życzę. To widzimy się za rok. Do zobaczenia!